Tutaj, w tej firmie, jest to jedyna firmie w regionie Wielkopolska, skupiamy ponad pół tysiąca organizacji. Jedyna firma, i to nie dlatego, że chce działać na korytarzu, ale dlatego, że nie ma możliwości uzyskania nawet pomieszczenia, bo traktuje się Solidarność jako firmę zewnętrzną, nakładając najem czynsz za parę metrów kwadratowych w sposób komercyjny, tak traktując Solidarność i pracowników jako podmiot zewnętrzny. I to jest też nie do zaakceptowania. Dziękuję bardzo. I trzecia rzecz, i te słowa kieruję już bezpośrednio do dyrektora firmy. Panie dyrektorze, jeżeli pan uważa, że dialog społeczny to jest sytuacja, w której związek zawodowy, Solidarność na kolanach jest przed panem i słucha tego, co pan mówi, to pan nie rozumie słowa dialog. Tak dialog nie będzie wyglądał i nie może wyglądać, dlatego dzisiaj tu jesteśmy i dlatego dzisiaj tutaj ten akcent w formie niedużej, ale bardzo wyrazistej pikiety pan tutaj sobie zafundował. To jest tak naprawdę pana i tylko pana yy, tutaj działalność spowodowała, że tu jesteśmy. I to jest też nie do zaakceptowania przez Solidarność. Do was, ale też przede wszystkim do dyrektora. Nie tak dawno miałem okazję spotkać się z przedstawicielami Japońskich Związków Zawodowych. Z takiej organizacji, która funkcjonuje wokół Związków Zawodowych Japońskich J I L A. I tam oni mówili o tym, jak traktują związek zawodowy i pracowników. To jest rzeczywiście takie traktowanie w oparciu z takim dialogiem, którym rozumiemy jako relację, jako wzajemną, wzajemną dyskusję pomiędzy związkami a, a pracodawcą. I panie dyrektorze, ja gwarantuję panu, że w najbliższym dniu, jutro pojutrze, wystosuję pismo do właśnie Japońskich Związków Zawodowych i do właściciela tej firmy, jak wygląda tutaj dialog społeczny i jakie pan podejmuje działania.
I druga rzecz, którą panu obiecuję, panie dyrektorze, jeżeli to zaproszenie do rozmów i do stołu, i do porządnego dialogu, mówię o tej pikiecie dzisiejszej, nie zostanie przyjęte i nadal będzie pan robił to, co pan do tej pory robił, czyli będzie pan ignorował Solidarność, to obiecuję panu, że w najbliższym czasie tutaj przyjdzie cały region, a to jest parę tysięcy ludzi, to będzie pan miał zapewnione. Podjąć, mam nadzieję, właściwe decyzje, to znaczy zaprosić Solidarność do stołu i rozwiązać te problemy, które są najważniejsze. Myślę, że e, tyle informacji skierowane do pana, panie dyrektorze. Proszę przemyśleć, dlatego że, tak jak powiedziałem, w regionie Wielkopolska nie mieliśmy do tej pory sytuacji, w której tworzyła się, tworzyła się Solidarność i tworzona była organizacja zakładowa.
Koziołek Matołek chodzi, chodź.
I na samym początku mieliśmy aż tak wielkie schody, jeśli chodzi o dialog społeczny.
No zobacz, koziołek co chodzi, Matołek.
To jest sytuacja, która zdarzyła się tutaj po raz pierwszy i zdecydowanie zrobimy wszystko, żeby to zmienić. Tutaj za dużo ludzi pracuje, za dużo ludzi należy do Solidarności i zbyt dużo krzywd się zadziało, żeby dalej tolerować tę sytuację. Nie będziemy tolerować tej sytuacji.
Solidarność! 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 Mam nadzieję, że wszyscy to przeczytali, po to to było rozdane. Pozwolę się przytoczyć, pozwolę przytoczyć sobie tylko fragment, nie ma czasu na więcej, ale pamiętajmy i o tym pamiętajmy zawsze. Naszą misją jest służyć społeczeństwu produktami najwyższej jakości i my o tym wiemy, to jest nasza robota, po to tu się spotykamy. Natomiast czytając dalej, panowie, jest napisane, poprzez naszą misję staramy się być firmą, której ufa cały świat. Mało tego, jest napisane, firmą, z której wszyscy możemy być dumni. To ja się pytam, rękę w górę ten, kto ufa naszemu pracodawcy. Ręka w górę.
Nie wszyscy naraz, panowie, raz rąk. Dobra. Następne pytanie. A kto, ręka w górę, kto jest dumny z tego, że pracuje w tej firmie? Jest jeden, brawo! Kto z nas z czystym sumieniem poleci pracę w tej firmie innym ludziom? Swojej rodzinie, swoim znajomym? Pamiętajmy, nami Japończycy, było tu zupełnie inaczej. Tu się chciało pracować. Dalej, panowie, jeszcze jedno. Nasz pracodawca, nasz dyrektor ma takie powiedzenie. Gdzie? Wszyscy jedziemy na tym samym wózku, tak? Panie dyrektorze! Nie, pan na tym wózku jedzie, my ten wózek pchamy swoją ciężką pracą. Tu jest miejsce! Jest ta symboliczna maskotka, pokaże, gdzie jest miejsce. Panowie, my ten wózek pchamy i wszyscy razem pchamy, pchamy, gówno z tej obory! Pchamy, pchamy, gówno z tej obory! Pchamy, pchamy, gówno z tej obory! Solidarność! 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 Cisza! Koniec! Jeszcze jedno, nasza firma słynie z tego, że uczymy się nowych pojęć. Kilka przytoczę. Bekidori, Shojin, Kaizen i tak dalej. Ja proponuję, żeby nasz pracodawca wreszcie nauczył się słów takich jak na przykład przyzwoitość. Panie Nowaczyk, panie Kozłowski, czy panowie wiecie, co to jest przyzwoitość wobec pracowników? Rozmowa, partnerstwo, dialog, nauczcie się tych słów! Panowie, jeżeli nie nauczycie się tych słów, będzie się trzeba uczyć takich słów, jak dziś uczymy was, słowa pikieta, a dalej być może słowa strajk, czego nikt nie chce. Solidarność! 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 Na koniec chciałbym przedstawić żywy dowód, że ze złamaną nogą też tutaj da się pracować. Prawdziwy twardziel, Seweryn, zapraszam cię, parę słów od ciebie. Brawo! Twardy człowiek!
Mili moi słuchacze, no niestety, ale taka jest prawda. Trzy lata temu niespełna miałem złamanie w stawie skokowym nogi.
E, musiałem to pokryć urlopem, tylko pięć dni L cztery. Dlaczego? Nikt mi nie zabronił, nikt mi nie kazał. Po prostu nie stać mnie na to, żeby chorować. Nie stać mnie na to, żeby godnie chorować. Nie stać mnie na to, żeby godnie wyleczyć nogę. Nie stać mnie na to, tym samym, żeby godnie żyć. I tu nie chodzi o to, czy ktoś mi zabraniał, tylko nasz system premiowania niestety spowodował, że musiałem wrócić kule z kulejącą nogą na miesiąc czasu do pracy i tak też pracować. Nikt mnie nie zwolnił z moich obowiązków. Do nikogo nie mogłem e, powiedzieć, że jest mi źle, czy noga mnie boli, bo wiadomo.